Chyba się nagrywa już?
Nagrywamy. Dobra, kameruje się.
Nagrywa się już. No. Tutaj jesteśmy na quarantine.
Kwarantanna.
Dzień pierwszy.
Dzień pierwszy. Zupa cebulowa. Pierwsze, co przyszło do głowy.
Nasza natura wyszła i zupa cebulowa. No.
Cebulowa, rozumiecie?
No właśnie. O ile w normalnych domach zakonnych to się modlą przed posiłkiem, o tyle u nas to trzeba być rozgrzeszonym, jak widać.
O tyle. Tak.
Wszystko idzie
Będzie pięknie.
na spontana.
Będzie pan zadowolony.
Będzie pan zadowolony.
Będzie pan zadowolony. Najwyżej toalety mamy otwarte.
Tak.
Także łazienki, tak.
Łazienki to będzie bardziej światowo.
Ach, kurczę. To salon jeszcze powiedzmy.
<laughs> No.
Będziemy jeść w salonie.
W salonie. Tak.
Owszem.
W refektarzu.
Refektarz, tak. Refektarz to jest stołówka zakonna.
Tak.
Tak.
A dormitorium jest połączone z bibarium. <laughs>
Bibarium. Dormitorium, czyli Doro?
No, spanie.
No właśnie. A bibo bibere to jest pić.
Spanie. Tak.
Stąd jest nasze polskie biba.
Tak. Cafe Biba.
Tak.
King size. Dobra. To my dalej jesteśmy na kwarantannie.
Będziemy się odzywać. Nie puścimy was tak łatwo.
Jak nas nie zabije wirus, nie zabije nasza kuchnia, to będziemy tam coś jeszcze wrzucać. Na razie się trzymajcie i z Bogiem wam.